Witajcie na kanale Sklepiku Gosi, z tej strony Monika. Zapraszam Was dzisiaj na moją inspirację, tym razem nie świąteczną. <laughs> W związku z tym, że kilka moich ostatnich inspiracji było bardzo świątecznych, to dzisiaj postanowiłam troszkę od tego odpocząć <laughs> i zapraszam Was do stworzenia wspólnie ze mną kartki na Chrzest Święty. Będzie to kartka z kolekcji Shabby Baby Boy od Fabryki Dekoru. Ja szybciutko tę kolekcję zaprezentuję, a potem jak zwykle powiem Wam, co jeszcze będę używać do wykonania mojej kartki. Tutaj z drugiej strony tego arkusza z elementami, yy, arkusza tytułowego są elementy do wycięcia, bardzo piękne i dzisiaj na pewno ich też użyję, bo te dzieciaczki są prześliczne. Zresztą te kwiaty tak samo i te kwiaty też będę dzisiaj używać. Tutaj są paski, ale dzisiaj raczej z nich nie skorzystam. Tutaj są napisy w języku rosyjskim, numerki, też są po angielsku. Tutaj są takie tagi bardziej albumowe, bym powiedziała, rzeczy. O, tak to wygląda. Yy, a sama kolekcja prezentuje się w ten sposób. Tutaj mamy przepięknego misia na takim szarym tle i banerki. Z drugiej strony jest przepiękne, błękitne tło i bardzo, bardzo drobniutkie gwiazdeczki białe. Tutaj mamy taki też delikatny arkusz yy, z kwiatuszkami. I tutaj taki błękitny, w tle właściwie są kwiatuszki, jakieś listki. Tutaj znowu mamy gwiazdki na nieco innym tle, to jest takie bardziej, bym powiedziała, delikatnie turkusowe, seledynowe, coś w tym stylu. I też są gwiazdeczki, tutaj jest taki chłopiec mały, a z drugiej strony mamy znowu typowo niebieski kolor z, z drobnymi kwiatkami. I tutaj jest znowu niebieskie tło z dzidziuchem takim fajnym, na, chyba na wadze, tak mi się wydaje. I tutaj jest szarość, też przeplatana delikatnie takim bardzo, bardzo delikatnymi, błękitnymi paseczkami. Yy, Tutaj jest taki przybrudzony niebieski, też znowu gwiazdki, wózek, banerki, kwiaty i z drugiej strony taki niebieski yy, w taki wzór. Nie, to nie chyba nie są lilie, coś takiego. Nie wiem dokładnie, jak ten wzór się nazywa, w każdym razie tak to wygląda. I tak się prezentuje kolekcja, a już teraz spod spodu wyłaniają się elementy, które jeszcze sobie wyciągnęłam do, do wykonania mojej kartki. Tutaj są wykrojniki, ja już sobie powycinałam z Craft Passion z serwetki mam, oj, <laughs> przepraszam, z Craft Passion z serwetki mam wycięte już dwie w papierze wizytówkowym białym. Tutaj mam z tego, z tej, z tego wianuszka listkowego mam wycięte też dwie podwójnie i tu akurat wycinałam, z, to jest okładka, tył tego bloczku z Minta, zaraz go zresztą pokażę. Tutaj mam też banerkiem wycięte już Napis na kartkę i zostawię sobie jeszcze ten wykrojnik na wierzchu, bo możliwe, że będę wycinać podwójnie, jakby ten większy banerek dam pod spód w jakimś kolorze wycięty. Mam też tekturki z EgoCraft, takie chrzcielne, tutaj mam białą szatkę i mam takiego bardzo pięknego Ducha Świętego, właśnie taką warstwową tekturkę, też się będzie na pewno pięknie prezentowała na pracy. Tutaj mam kwiatki, tutaj mam takie różyczki i takie płaskie kwiatki, one są akurat z Primy, mi kolorystycznie podpasowały pod tę kolekcję i wyciągnęłam sobie też białe różyczki, które znajdziecie też w sklepiku Gosi. A oprócz tego tu mam kość do bigowania, szpikulec, Clay Magic, który też już będzie dostępny w sklepiku Gosi, także bardzo się cieszymy <laughs> i w dwóch, dwóch różnych opakowaniach. To jest metalowe, na które wszystkie na, wszyscy narzekają, ale jest teraz dostępne, ja też już u siebie na miejscu tutaj dostałam, jest dostępne też opakowanie takie gumowe, plastikowe, trudno to powiedzieć, z czego to jest, w każdym razie nie jest metalowe i na pewno nie pęknie. Tutaj też mam wykrojnik koła z przeszyciami, w razie czego sobie wyciągnę, może mi się przyda. No i oczywiście klej na gorąco do przyklejania kwiatków. I teraz tak, listków, jak widzicie, nie mam tak specjalnie żadnych wyciętych wykrojnikiem, bo tutaj jest dużo listków w tych elementach do wycięcia z, z tej kolekcji, ale wyciągnęłam sobie też bloczek z Mintaja. Ten nowy to jest Floral, Floral Book, bo tutaj jest też taka strona z takimi listkami, które kolorystycznie mi będą właśnie pasowały do tej kolekcji, czyli to nie jest taka typowa zieleń, tylko właśnie taki seledyn albo też takie ciemniejsze listki i one będą fajnie mi z tą kolekcją współgrały. Ja chyba tę kolekcję, znaczy tę, tę książkę już prezentowałam na poprzednim filmie, tak mi się wydaje, ale jeszcze tak szybciutko Wam przerzucę. To jest nowość z Mintaja i też dostępna oczywiście w sklepiku Gosi. Yy, także co? Zabieramy się do pracy i słyszymy się na końcu. <laughs> Do usłyszenia później.
Nasza karteczka skończona, prezentuje się w ten sposób. Tutaj kombinowałam, dodawałam te listki. Myślę, że po prostu na początku mogłam ten wianuszek z Craft Passion podwójnie dać, to by było po prostu gęściej, tutaj tych listków byłoby więcej i by nie było potem problemu z uzupełnianiem tej przestrzeni, ale wydaje mi się, że i tak jest nieźle. Ten chłopiec po prostu jest przesłodki. W ogóle te dzieciaki z tej kolekcji z fabryki dekoru są przepiękne. Tutaj w końcu nie dawałam tła, bo jakby ta kompozycja kwiatowa da, dała nam tło do tego napisu wyciętego na banerku. Jak widzicie, kartka nie jest jakoś bardzo rozbudowana, raczej jest z tych skromniejszych, ale ma dość dużo elementów mimo wszystko, <laughs> bo ma i tekturkę, i elementy papierowe, i też wystające kwiatki, jest też warstwa, więc chwilę przy niej się napracowałam wbrew pozorom. I co? Chyba się będę z Wami już żegnać, <laughs> tak mi się wydaje. Życzę Wam przy okazji, bo to będzie mój ostatni film przed świętami Bożego Narodzenia już dla sklepiku Gosi. W związku z tym życzę Wam wszystkiego wspaniałego na święta Bożego Narodzenia, żeby były rodzinne, pełne miłości i żebyście też odpoczęli dla tych, którzy chcą, żeby, <laughs> żebyście poskrapowali. <laughs> Ale przede wszystkim spędźcie czas ze swoimi bliskimi. I co? To, to są moje życzenia dla Was. Bardzo Wam dziękuję za uwagę. Serdecznie Was pozdrawiam i do zobaczenia, mam nadzieję, w kolejnych filmach. Trzymajcie się, pa!